Zaprzyjaźnij się ze świętym, któremu Pan Jezus pewnego dnia ustąpił miejsca w świątyni. Poznaj żywot świętego Benedykta Labra, dobrowolnego żebraka. Dziś w czasach szalejącego konsumpcjonizmu oddajemy pobożnym czytelnikom żywot świętego Benedykta Labra żebraka, który wiele lat temu napisał nasz ukochany rodak, ojciec Prokop Kapucyn. Czytaj, słuchaj i patrz oczami ducha. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej.